I jak zwykle przypominam, o co chodzi w tej zabawie. Nie wszystkie monety są prawdziwe. Wiecie, o co chodzi. Liczymy tylko prawidłowe monety. Prawidłowe polskie monety. Każdy z Was ma do czynienia z pieniędzmi na co dzień. To są drobne pieniądze, które w każdym portfelu na pewno się znajdą, ale ja oddaję duże pieniądze za rozwiązanie zagadki, bo pół tysiąca czeka na mojego zwycięzcę, dlatego ja Wam szybko przypomnę zasady, a Wy, mam nadzieję, już liczycie. Aby wziąć udział w programie, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. Jeśli chcesz wziąć udział w programie, musisz się zgłosić pod wskazane numery. Pamiętaj, że płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za to, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, musisz trafić na otwartą linię. Jeśli twój telefon trafi na otwartą linię, to zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem. A jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi, wygrywasz nagrodę. Regulamin możesz znaleźć na trzysta siedemdziesiątej ósmej stronie Gazety Telewizji Polsat. Kto policzył te pieniądze? Kto już wie, ile pieniędzy jest na obrazku? Nie liczymy fałszywych monet, od razu mówię. Liczymy tylko prawdziwe monety. Więc jeżeli widzicie fałszywą monetę, to właśnie jej nie liczycie. Jest piętnaście dziewięćdziesiąt jeden. No dobrze, w takim razie nie traćmy czasu. Szybciutko, błyskawicznie przechodzimy do kolejnej zagadki. Co przed nami? Uwaga. Pięcioliterowe słowo na literę K. Jeżeli masz jakiś pomysł, to od razu cię zapraszam. Półtora tysiąca, od razu za półtora tysiąca. Popatrzcie. Nie zmieniam stawki, nie zmieniam nagrody, niech będzie półtora tysiąca złotych. Od pierwszej osoby bardzo dużo zależy, dlatego proponuję półtora tysiąca. Ale się śpieszymy. Jakiekolwiek pięcioliterowe słowo na literę K. Długo się męczyliśmy z liczeniem pieniędzy, nie do końca się udało, ale teraz musi się udać. Teraz ktoś musi mi podać pięcioliterowe słowo na literę K. Kto już ma pomysł? Uwaga, jeżeli ktoś był czujny, to widział tę tablicę. Czasami było ją w tle widać. No i proszę, halo, halo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź. Jakie to będzie słowo? Halo?
Kaczka.
Jak? Proszę powtórzyć. No trudno, w takim razie czekam na kogoś, kto odważnie i zdecydowanie udzieli mi tutaj odpowiedzi. Słuchajcie, trzeba być pewnym, pewnym słowa, które wymyślamy, a nie tak wiem, nie wiem. I słuchajcie mnie w słuchawce telefonu. Podajecie słowo, pięcioliterowe słowo na K i zabieracie półtora tysiąca złotych. Półtora tysiąca za jedno słowo, tyle właśnie płacę. No co, dlaczego nie? Półtora tysiąca, no jakie to będzie słowo? Pięć liter, pierwsza to K. Szybciutko, nie zwlekajmy. Półtora tysiąca dla kogoś, kto ma dobry wzrok.
No, gramy szybko. Przed chwilą pan wygrał tysiąc złotych za zagadkę tego samego typu. Natomiast ta jest chyba nawet trudniejsza, bo tutaj zobaczcie, są kolory, różne kształty, naprawdę dużo się na tych obrazkach dzieje. A waszym zadaniem jest powiedzieć mi, w którym polu znajduje się różnica. Czyli porównujecie lewy obrazek i prawy obrazek. No i nie miejcie do mnie pretensji, że są te kratki, bo te kratki, ja wiem, że one troszeczkę przeszkadzają, ale z drugiej strony zagadki, no dopiero, dopiero uczymy się. No, dlatego dwa tysiące złotych. dwa tysiące złotych dla tej osoby, która jakiś sposób na rozwiązanie tej zagadki ma. Uwaga, kończymy zagadkę. Porównujecie A jeden z lewego obrazka z A jeden z prawego obrazka i tak dalej, i tak dalej, kwadracik po kwadraciku i kto jako pierwszy znajdzie to pole, w którym znajduje się różnica. dwa tysiące złotych. Kto ma pomysł? No, przed chwilą bardzo podobna zagadka, rozwiązana szybko, całkiem szybko. Ta jest chyba trudniejsza, bo tu się więcej dzieje. Są kolory, są jakieś kształty. Kto sobie poradzi? Dwa tysiące złotych. Pizza nie będzie nam już e, potrzebna. Uwaga, co tym razem przed nami? A no właśnie, uwaga. Nowa zagadka. W którym polu znajduje się różnica? Widzicie tutaj obrazek, na którym jest mnóstwo szczegółów. Właściwie dwa obrazki. I pomiędzy nimi jest jedna różnica. Waszym zadaniem jest powiedzieć, dlatego warto, warto wykorzystać to, że łatwo się tutaj trafia, w którym polu znajduje się różnica. W którym polu? Uwaga, kto już porównał te dwa obrazki, to jest nowa zagadka, może być troszeczkę za trudna, ale mimo wszystko. Halo, halo? Dzień dobry.
Halo, halo. Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
dwa E.
dwa E, sprawdźmy, uwaga, czy to się zgadza? Tak jest! Gratuluję panu serdecznie. Wygrywa pan tysiąc złotych. Doskonały wzrok, brawo! Gratuluję, no właśnie, oklaski dla pana. No to ja poproszę o kolejną zagadkę. No, uwaga, ta sama zasada.
E, w łazience, tylko może pasta do zębów być, proszę panią.
Może być ładnie, ale jeszcze nie z mojej e, koperty. Pasta. Co jeszcze? Kto następny? Słuchajcie, w łazience coś białego. Co macie w łazience białego? Rozejrzyjcie się tylko szybko. Gramy o siedemset złotych. Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
Wata.
Wata. Ładnie, jeszcze nie, ale faktycznie wata jest biała. No dobrze, kto następny? Kto ma jeszcze coś białego z łazienki? No, kto się rozejrzał, kto sobie przypomniał, to niech szybciutko wybierze numer. Siedem stówek. Siedem stówek do wygrania teraz, tylko nie dajcie się uprzedzić. W tym momencie chcę usłyszeć rozwiązanie. Uwaga, toczy się walka o siedemset złotych. Kto ją wygra?
Dużo nagród już dzisiaj oddałam, ale tak wysokiej jeszcze nie oddałam. Mam nadzieję, że to się wydarzy lada chwila. Uwaga, co jest w mojej kopercie?